No dobra, słuchajcie. Skoro już mamy zakończoną tamtą misję główną, mamy czekać, aż Matt się odezwie, ale mamy tu panią, która chce nam coś zlecić.
Chodź, muszę ci coś pokazać. Słyszałam o tobie. Pomagasz ludziom.
Czasem pomagam, to prawda.
Zapłacę ci. Stać mnie. To wszystko moje. Moje i mojego ojca.
Nie potrzebuję nowej kiecki, ale... Pewnie, powiedz, z czym masz problem.
Okej. Tylko proszę, niech to zostanie między nami. Tata nie może wiedzieć.
A, czyli chcesz zapłacić jego pieniędzmi.
Przestań! Chcę uratować jego pieniądze przed jego kochanką, Eleną. Okręciła go sobie wokół palca. Są razem od miesiąca, a wydała już wszystkie jego oszczędności. Teraz jeszcze zastawił sklep. Trzeba ją powstrzymać, bo nam nic nie zostanie. Weź to. Mam tylko tyle. Jeśli nic nie zrobimy, ona go zabije.
Zaraz, jak to? Zabije?
Pozbyła się już kilku poprzednich partnerów. Wszyscy zmarli krótko po tym, jak się z nią związali.
Masz dowody?
Co powiesz na 4 trupy? Wszyscy jej byli. Oprócz ostatniego. Nazywa się Josh. Jakimś cudem wyrwał się z jej szponów. Założę się, że ma o czym opowiadać. Znajdź go, pogadaj z nim. To może być jedyna szansa na ocalenie mojego ojca.
Gdzie znajdę Josha?
Godzinami przesiaduje u Franka. Głównie po zmroku. Zwykle kompletnie zalany. Ale pewnie udowodni, że Elena jest winna.
Dobra, rozpoczynamy misję Czarna Wdowa. Idziemy do Franka. Musimy być tam w nocy. A jest 1:35, to akurat. No nie wiedziałem, że jest noc. Ten czas leci. To tyle, co z metra do Franka musimy dojść. To damy radę. Bo to jest prosto u niego praktycznie, tylko do góry musimy się wspiąć. Więc nie powinniśmy mieć... Nie, to nie ten autobus. Gdzie to było? Tu. Oj, nie trafiłem. Nic nowego. A, tu jest winda w ogóle, nie? Ja się męczę.
No weź, gadaj. Ona wciąż widuje się z tym... Ojej. Powiedz coś, synu. Owidio wciąż...
Szukam Josha.
A co? Chcesz zęby? Nie ma. Dzięki Bogu.
Okej. Powinien siedzieć sam zalany w trupa. Z tobą się nie da gadać. A ten klient? No patrzcie. Bracia bliźniacy jeszcze robią nawet to samo.
Jesteś z siebie dumny?
Znacie Josha? Szukam go.
Postaw mi lufę, to może się przypomnę.
Najpierw informacje. Po lufie zlecisz pod stół.
Josh pewnie gdzieś tu się zaprawia, a jak jest już zaprawiony, to pewnie leje kogoś wodę. Ej, nie obrażaj się, tylko pochwaliłem twoje cycki.
Tak? Mój but za chwilę pochwali twoje jaja.
Wszystko gra?
No w końcu. Chwilę cię nie ma i już jakiś palant zaczyna się do mnie przystawiać.
Sorry, kolego, pilnowałem, żeby ci jej nie ukradli.
To gdzie ten twój facet?
Stoi przy barze i stawia mi piwo. Śmiało, sam też możesz się napić.
No, czemu nie?
Widziałam cię tu wcześniej. Skąd jesteś?
To bez znaczenia. Szukam kolegi. Widziałaś może Josha? Często tu bywa.
Coś mi świta. A po co ci on?
A chcę pogadać o sprawach sercowych.
Sama mogłabym o tym gadać godzinami. Ale pewnie. Dam ci znać, jeśli go zobaczę. Trzymaj się.
Hej, twoje piwo.
Bez obaw, nie zmarnuje się.
Korzystasz z życia, co?
Wspominałeś o Joshu. Lepiej sprawdź na dachu. Często ogląda i wie, że nie jest już mile widziany w barze.
O, w końcu.
Dzięki.
W końcu jakaś konkretna informacja. Aha, tylko że tu nie ma wyjścia. Aha, i nie mogę skakać. Ej, rany, rany. A jak tam nasi bliźniacy? Spójrzmy jeszcze raz. Ale ten z prawej ma ewidentnie lekkie opóźnienie, widzicie to? Zobaczcie. No. Nie mają chłopaki idealnego timingu. Muszą nad tym popracować.
Czy to był znak zapytania? Co ma być grane? Skąd niby ten... To nie wiem, o co tu chodzi. Już tu nie ma prawa być znaku zapytania. Dobra, poczekajcie chwilę, bo ja muszę coś sprawdzić, bo coś mnie tu nie gra generalnie. Gdzie ten znak zapytania był? Co tu chodzi? Słuchajcie. No ale czemu ty się tam nie złapałeś, no? A. Okej. Dobra, nie wiem, jak to zrobiłem, że się nie zabiłem. Chłopaki, potrzebuję trochę miejsca, a wy mi przeszkadzacie. To nawet eliminację szło zrobić. Ciekawe. Ale chciałem powiedzieć, że same pustaki. A czekaj, co to jest? Nie, butelka. Dobra. Puk, puk. Chyba lubi rowery.
Ej, ej, a ty kto?
Jesteś Josh? Chcę pogadać o Elenie.
Nasłała cię? Wydojmujesz do sna kolejnego jelenia? A może chce się ze mną spotkać?
Nikt mnie nie nasłał. Podobno coś o niej wiesz. Wręcz całkiem sporo.
A, mogłem się domyślić. Kolejny, który chce ją wyruchać. Zabieraj się stąd, zanim stracę cierpliwość i rozwalę ci ten głupi ryj. Już nawet muzyki nie można posłuchać. O kurwa, wirale! Kurwa, kurwa, kurwa! Szybko, ruszaj dupy, zaraz tu będą! W skrzynce!
Co?
Włącz bezpieczniki, szybko!
W takiej skrzynce.
W jakiej skrzynce? Kurczę, o czym ty mówisz? A, tam gdzieś.
Dzięki.
Spoko. Zabiorę tylko łupy i możemy gadać. O, nóż do rzucania, to bierzemy. A 122 to też ładnie.
Dzięki.
Dobra.
To mów, masz jakieś haczyki na Elenę?
Pogadajmy.
Dobra. Poznałem ją niedługo po tym, jak straciła męża. Trzeci z rzędu kopnął przy niej w kalendarz. Ciekawe, co? Wydawałem kupę kasy na jej zachcianki. No ja nie się obejrzałem, a zostałem goły. Dopiero wtedy wszystko zrozumiałem. Trucizna. Truła wszystkich swoich poprzednich gachów i mnie też.
Truła cię? Czy?
A ma tam jakiś własny przepis. Pewnie dostała go od matki.
Z tego co widzę, to mogło być też zatrucie alkoholowe.
<laughs> Myślisz, że mnie poznał? Woda to mnie raczej ocaliła. Słowo daję. Wypaliła całą tę jebaną truciznę i mnie uratowała. Elena to pieprzona wiedźma. Ma u siebie w mieszkaniu cały zapas tego gówna. Trzyma to w pomarańczowych pojemnikach. Idź i sprawdź, mieszka na statku.
Dobra, zbadam to.
No i sprawa jasna. Musimy iść do kajuty Eleny. Trzeba się gdzieś tam kimnąć, bo trzeba będzie życie sobie odnowić.
Wiem, że tego nie lubisz, ale mam prośbę. Albo najlepiej zawodnik.
Jak zwykle w dół idziemy.
Nie, tu nie, tu nie, to już się zagapiłem nie na tą ikonkę, co trzeba. No, coś chyba drgnęło w tą stronę. Da się zamknąć? Nie, szkoda, bo byłoby lepiej, jakby się zamknęli. No, tu jest pusto, nie? A tu?
Stój. Jeden krok i zaszlachtuję cię jak świnię.
O!
Ty jesteś złodziejem.
Powiedz mi, co to.
Wal się. Wlazłeś mi do domu. Spieprzaj, bo wezwę straż.
Śmiało. Z pewnością chętnie obejrzą twoje trucizny.
Gadałeś z Joshem. Powiedział ci, że chciałam go otruć, tak?
A teraz urabiasz gościa z bazaru, żeby oddał ci sklep i wszystkie pieniądze. Trafiłem?
Odezwał się święty z doświadczeniem w zabijaniu. Słuchaj, każdy orze jak może. Ja wiążę się z facetami, którzy chcą mnie utrzymywać. Sami się zgłaszają, nikt im nie każe, więc wszyscy są zadowoleni. I nikogo bym nie zabiła. Nigdy.
Dlaczego miałbym ci wierzyć?
Uwierzyłeś Piusowi, to dlaczego nie mnie?
Ej, fakty mówią same za siebie. Jakimś cudem 4 gości zmarło, kiedy z nimi byłaś.
I dlaczego myślisz, że to ja ich zabiłam, a nie na przykład wirus albo zombie? Jeśli musisz wiedzieć, to są leki. Moja matka była lekarką, znam się na nich. Schowaj to, szybko!
Elena zabiła 4 ludzi. Używała tej trucizny.
To nie trucizna! Sprawdźcie! Spytajcie wiedźmę, babę. Ma sklep na St. Paul Island. Potwierdzi, że nie kłamie.
Ta szarlatanka? Proszę, z takimi świadkami zawiśniesz jeszcze szybciej.
Dziękuję, Aiden. Suka w końcu się doigrała.
Jak przekonałaś ojca, żeby nasłał na nią straż?
Nie było łatwo, ale spanikowałam. Nie wiedziałam, czy mogę ci ufać. Nie mam nic więcej do oddania. Ale porozmawiam z ojcem. Na pewno będziesz mile widziany w jego sklepie.
Dobra, Czarna wdowa ukończona. Może kiedyś spotkamy tą babę i dowiemy się, czy postąpiliśmy słusznie. Dowody wskazują jednoznacznie, ale jak dobrze wiemy, nie zawsze to jest to, na co wygląda. Czasu było mało, a decyzję trzeba było podjąć. Dobra, kończę wtedy i dziękuję Wam za uwagę. Do usłyszenia. Cześć.